Witajcie kochani z tego pięknego miejsca. Słuchajcie, za mną przepiękny zachód słońca. Jesteśmy przy samej plaży w hotelu. Hotel teraz w styczniu kosztuje dosłownie dwadzieścia euro za noc. Standard jest, akurat tutaj jest ok, nie jest jakiś super, ale jest ok. Zrobiłam sobie całą listę rzeczy, o których chciałabym Wam opowiedzieć, ciekawostki na temat tego miejsca. No i oczywiście, jeśli planujecie jakieś wakacje w tym roku, to może zamiast Hiszpanii, zamiast Włoch, nie wiem, Majorki, Ibizy, Malty, wybierzecie właśnie to miejsce. A naprawdę warto, więc chciałabym Wam trochę opowiedzieć na ten temat. No i zobaczymy, czy Was przekonam. W każdym bądź razie naprawdę warto. To jest mój drugi raz, kiedy tutaj jestem i po prostu kocham to miejsce. Naprawdę mi się tutaj podoba. Nawet czasami sobie myślę, że mogłabym tutaj mieszkać też. Słuchajcie, jedna rzecz, o której chciałabym powiedzieć, to fakt, że bardzo dużo ludzi kupuje tutaj mieszkania, domy akurat nie, ale mieszkania. I to są osoby, które przechodzą na emeryturę. To są Włosi, Anglicy, Niemcy, którzy przechodzą na emeryturę, kupują sobie tutaj mieszkanie i po prostu mieszkają sobie tutaj przez, przez cały rok, bo pogoda jest niesamowita. Są oczywiście chłodniejsze dni. Dzisiaj było dwadzieścia stopni około, w słońcu nawet cieplej, także można wyjść na plażę i się opalać. Kilka osób widziałam, które już się opalały. Widziałam też osoby, które się kąpały w morzu. Nie sprawdzałam, jaka jest temperatura wody, aczkolwiek były oczywiście osoby, które też wchodziły i kąpały się w morzu. Dobra, słuchajcie, jesteśmy w Albanii. Nie wiem, czy ktoś z Was był w Albanii, czy nie. Jeśli byliście, dajcie mi znać. Jeśli ktoś chciałby, byłby zainteresowany wakacjami tutaj w Albanii, to po pierwsze wspomnę, że musicie mieć samochód. Musicie mieć samochód, bo będzie naprawdę łatwiej dojechać do tych wszystkich najpiękniejszych miejsc. Tutaj akurat, akurat w Durazzo sytuacja wygląda, tu jest bardzo, bardzo dużo starszych osób. Plaża jest po prostu przepełniona leżakami i woda też nie jest, nie jest najczystsza, ale są w Albanii miejsca, gdzie woda jest niesamowita, temperatury, temperatura wody jest też super, widoki są też niesamowite i musicie mieć samochód, żeby do tych miejsc dojechać. I teraz tak, jeśli wyjeżdżacie z Polski, nawet chyba lot lata z Warszawy tutaj do Tirany. Tirana to jest główne miasto w Albanii. Ale też Wizz Air. Wizz Air też lata z wielu um, różnych miast um, w Polsce, takich jak Katowice, Kraków, na pewno Warszawa też e, i nie pamiętam jeszcze jakie. W każdym bądź razie są samoloty, są loty. Także jeśli chcecie, szukajcie sobie lotów już dzisiaj, żeby były w miarę dobrej cenie, bo nie wiem, jak, jaki jest koszt lotów. Wynajmijcie sobie koniecznie samochód, bo samochód będziecie potrzebować.
I teraz tak, benzyna jest tutaj bardzo droga, kosztuje około dwóch euro za litr, także to jest, to jest, to jest bardzo drogo, dlatego że my w Niemczech płacimy około euro pięćdziesiąt, we Włoszech się płaci około euro siedemdziesiąt coś, tutaj można nawet zapłacić dwa, dwa euro, nawet ponad dwa euro, ale można też znaleźć miejsce, gdzie za benzynę zapłacicie troszeczkę mniej, euro siedemdziesiąt pięć, osiem, coś takiego. W każdym bądź razie, mimo tego, że za benzynę zapłacicie trochę więcej, zaoszczędzicie dużo, dużo pieniędzy na jedzeniu, na wynajęciu sobie mieszkania, czy em, zarezerwowaniu sobie mieszkania, pokoju w jakimś hotelu. I teraz tak, nie wszystkie hotele mają pokoje z widokiem na morze, dlatego że tu jest cała masa hoteli, tutaj i w każdym innym mieście. Aczkolwiek, no wiadomo, będzie na pewno troszeczkę drożej wynająć sobie taki pokój, jak my mamy tutaj, z widokiem właśnie na morze. No jest styczeń, więc jest dużo, dużo taniej. Ja wspominałam, że płacimy tutaj dwadzieścia euro za noc. No ale w czasie letnim, kiedy wiadomo, przylatuje więcej ludzi, chociaż miasto nie jest zatłumione turystami, ogólnie wynajem pokoju, pokoju w hotelu czy jakiegoś Airbnb jest w naprawdę dobrej cenie, tak jak wspominałam, a pokoje są ładnie zrobione i jest naprawdę bardzo czysto, także oni mają tutaj bardzo dużo konkurencji, więc muszą o te sprawy dbać. I teraz tak, jeśli chodzi o loty, yy, słuchajcie, z Polski samochodem dojechać tutaj jest daleko, aczkolwiek jeśli macie więcej czasu, dwa tygodnie, miesiąc, to może warto jest tutaj po prostu przyjechać samochodem. Yy, można też dojechać przez Włochy, yy, promem na przykład z Bari tutaj do Durrës. <clears throat> Prom latem kosztuje około sto dziewięćdziesiąt do stu dziewięćdziesięciu pięciu euro. Albo właśnie samolotem do Tirany, wynająć sobie samochód w Tiranie i przejechać do Durrës, to jest kilka kilometrów, może pół godziny drogi. Z Durrës um, musicie pojechać koniecznie zobaczyć Vlorë. Tak mi się wydaje, że Vlorë, Vlorę. Z Vlorë musicie koniecznie pojechać do Dermi. Ja w Dermi byłam, było po prostu niesamowicie i musicie koniecznie odwiedzić Dermi. I tak samo Ksamil. Ksamil jest na samym południu Albanii, więc też musicie zobaczyć koniecznie Ksamil. W Ksamil nie byłam, ale widziałam zdjęcia i na pewno chciałabym odwiedzić może latem, bo jestem pewna, że jeszcze tutaj wrócę. Dobra, słuchajcie, z takich ciekawostek tutaj, co tu się dzieje, jaka jest sytuacja. Może kiedyś Wam jeszcze nagram jeden film o Albanii, bo um, bardzo, bardzo fajny, bardzo fajne jest to miejsce. Ale z takich ciekawostek mamy, na przykład jak zobaczycie Jak będziecie jechać samochodem i zobaczycie ludzi, którzy stoją przy autostradach, słuchajcie, oni czekają na autobus. Tam podjeżdżają pod nich takie busy, jak ktoś stoi na ulicy. Nie ma tutaj przystanków przy autostradach, po prostu ludzie sobie stoją. Przyjeżdża, przyjeżdża taki bus i on po prostu się zatrzymuje i zabiera tych ludzi. Jak zobaczycie jakieś miejsca, gdzie sprzedają kukurydzę, jeśli odwiedzicie Albanię jakoś pod koniec sierpnia, będą ludzie stali i sprzedawali kukurydzę um, pieczoną na grillu. Weźcie sobie kukurydzę, jest po prostu niesamowita, kosztuje dosłownie euro, albo nawet mniej, nie pamiętam. W każdym bądź razie jest przepyszna, także polecam. Dobra, słuchajcie, co mi się podoba tutaj, co bardzo lubię, kawa. Kawa w Albanii jest najlepszą kawą, jaką kiedykolwiek piłam. Taka kawa kosztuje około dziewięćdziesiąt centów, około euro, zależy od miejsca. W każdym bądź razie wszędzie jest akceptowany, jest akceptowane euro. No i oczywiście tutejsza waluta to są leki, lek. Jeśli chodzi o samochody, o parkowanie i mam dla Was taką małą ciekawostkę, co tu się dzieje. Słuchajcie, samochodów jest tutaj cała masa, ale też zobaczycie całą masę naprawdę starych Mercedesów i wiecie co, to jest takie trochę ekscytujące, bo takich samochodów już się nie widzi w Europie, a tutaj ludzie jeżdżą naprawdę starymi samochodami i one są w pełni sprawne. Także to jest interesujące. Um, ogólnie cała masa jest samochodów. Z parkowaniem tutaj w Durazzo za parkowanie się nie płaci, tak jak um, w większej części Albanii. Także nie musicie się martwić o bilety. W Tiranie prawdopodobnie się płaci za parking, więc uważajcie, bo też łapią. Um, oczywiście jak zaparkujecie gdzieś niepoprawnie, to mo- ktoś może po prostu zadzwonić na policję. Um, policja przyjedzie i wystawi wam mandat, więc um, no uważajcie, nie parkujcie nigdzie przy wjazdach, czy jak zobaczycie na przykład jakąś budowę, nie zostawiajcie auta, bo może być czasami ciężko po prostu znaleźć parking tutaj, ale szukajcie, aż znajdziecie, nie zostawiajcie auta, gdzie nie powinniście. Słuchajcie, ciekawostka. Może wam się przytrafić, że jeśli faktycznie zaparkujecie gdzieś, gdzie nie powinniście, w miejscu, w którym nie ma znaku, czy można parkować, czy nie, a wy zostawicie auto, komuś nie, nie będzie to pasowało, zabiorą wam tablice rejestracyjne. Także zabierają tablice rejestracyjne i zauważycie, że tutaj bardzo dużo samochodów jeździ bez tablic rejestracyjnych. Ogólnie nie ma żadnego problemu z samochodem, więc nikt, nikt z auta tutaj nie ukradnie. Jak macie auto poprawnie zaparkowane, nic się z tym autem nie stanie, nikt wam się nie włamuje do tego auta, nie zabiera wam żadnych rzeczy. Także jest w miarę bezpiecznie, aczkolwiek jeśli faktycznie zaparkujecie samochód w miejscu, w którym nie powinniście, to tam są ludzie, oni tego pilnują i oni zabierają tablice rejestracyjne. I teraz tak, co robić w sytuacji, kiedy wam faktycznie ktoś zabierze tablice rejestracyjne? Słuchajcie, po pierwsze, nie panikujcie, Popytajcie ludzi lokalnych, co się stało, powiedzcie, że tu zaparkowałem, nie mam tablic, czy ktoś wam może pomóc. Znajdą może się osoby, które wam wskażą potencjalną osobę, która wam te tablice rejestracyjne zabrała. Ta osoba, jeśli uda wam się ją znaleźć, po prostu chce was pouczyć i um, za oddanie tych tablic y, będzie, będzie chciała, żebyście im trochę zapłacili, prawdopodobnie około dziesięć, może piętnastu euro, w zależności od osoby. Także no uważajcie, żeby jednak tych tablic nie stracić, bo możecie ich nie odzyskać, jak nie znajdziecie osoby, która wam je zabrała. No i słuchajcie, co jeszcze? Jest cała masa bezdomnych psów i kotów w mieście, zobaczycie, one nic nie robią, one są przyjazne, aczkolwiek jakbyście mieli jechać jakimś rowerem, to mogą trochę poszczekać, podbiec do was, ale ogólnie nie gryzą, także nic im się nie dzieje. One są dokarmiane, także one nie do końca są głodne. Jeśli chcecie, macie ochotę, możecie w supermarkecie kupić jakieś jedzenie dla nich i im po prostu gdzieś tam wysypać. Są bardzo przyjazne, aczkolwiek zobaczycie ich całą, całą masę. Jeśli chodzi o ludzi, są ludzie, którzy są bardzo, bardzo sympatyczni tutaj i są ludzie, którzy mają, no nie są zbytnio sympatyczni. W języku, jakim się posługują, z angielskim jest ciężko. Bardzo duża liczba ludzi mówi tutaj po włosku i oczywiście we własnym języku. Jaka jest sytuacja, jeśli chodzi tutaj o ekonomię? O ekonomię nie będę za dużo mówić, ale chciałam Wam tylko wspomnieć, że jest faktycznie bieda i dlatego też jest tak bardzo tanio tutaj. Najniższa stawka to jest pięćset pięćdziesiąt euro miesięcznie, także jak ktoś pracuje na pełen etat, to przy najniższej stawce to zarobi pięćset pięćdziesiąt euro, to jest trochę ponad dwieście, dwa tysiące złotych. Jak przyjedziecie, zobaczycie, że mnóstwo ludzi wystawia na ulicach swoje warzywa, owoce, cokolwiek innego. To są przeważnie emeryci, którzy hodują warzywa, owoce u siebie w ogródku i żeby po prostu sobie dorobić do emerytury, którą, która tutaj jest niesamowicie niska, wychodzą na ulicę i po prostu sprzedają te rzeczy, które wyhodują tutaj. Wszystko jest organiczne, jest świeże, tak jak mówiłam, owoce morza są po prostu niesamowite, także dobrze zjecie, zjecie tanio, macie piękną pogodę, piękny klimat, słońce, plaże, są naprawdę super miasteczka, można zrobić fajne zakupy, wszystko jest tutaj naprawdę dużo, dużo taniej. No i w sumie Albania mi przypomina troszeczkę lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte w Polsce. Także bardzo mi się to miejsce podoba. Jak będziecie planować wakacje, weźcie pod uwagę Albanię. A jeśli ktoś już zaplanował wakacje do Albanii, dajcie mi też znać. Ja prawdopodobnie latem też przyjadę bo bardzo lubię tutaj być. Jeszcze jest wiele miejsc, których nie widziałam, których chciałabym zobaczyć, więc prawdopodobnie moje wakacje będę spędzała właśnie w Albanii. Dobra, kochani, słuchajcie, pozdrawiam, dziękuję, że mnie oglądacie i do następnego.